Witam, o Jezu, już mi się ten, y, witam, y, noc druga, y, FNAF dwa, y, noc druga. Y, sprawdzamy sobie kamery, są wszyscy. O kurde, teraz to będzie trzeba w- ten, dłużej nakręcać. To schodzi od razu. Aj, Mangle jeszcze jest na swoim miejscu, tu też są je wszyscy jeszcze. Nakręcamy tego Music Boxa. <clears throat> No i teraz poczekamy sobie i ja mogę teraz pomówić. Sprawdziłem sobie statystyki <clears throat> i aż osiemdziesiąt osiem procent widzów tego kanału mnie nie subskrybuje. Więc będę żebrał. Możecie zostawić subika i łapeczkę w górę. I no. I możecie napisać w komentarzu, czy następny odcinek ma być z FNAFa, czy z, czy z Minecrafta. Bo mi to tam obojętnie. A wam może FNAF się nie podobać. <clears throat> Coś się rusza. Chica? Czyżby to... Nie. Nie wiem, gdzie jest Bonnie. Co jest? Czemu? O kur, Music Box. Ja będę miał przez... Ba- balon! Nie drażnij mnie. Nakrę- Nakręcamy i sprawdzamy kamery. Ja pierdzie... Idź sobie. Idź sobie. Nie potrzebuję cię tu. Idź. Mangle! O Chryste. Ja nie wiem, jak działają ten. Jak, jak działają te drzwi. Bo nie da się ich zamknąć, nie? Ja mam przesrane. Idzie do mnie, idzie do mnie Bonnie. Czy Chica. Balon do mnie idzie. Nie wiem, czy, czy balon też mi jumpscaruje, czy mi baterię zabierze. Bo ja, nie, bo ja wiem, że balon zabierał... A to co? Aha, balon mi zabrał te baterie.
Pójdziesz ty stąd? Pierdzielę cię, balon. Nakręcaj się. Nie wiem, jak działa w ogóle Balloon Boy. Muszę sobie przeczytać te sterowanie. Czyli już wiem, że mi zabiera jakby baterię. Ale nie wiem, czy ja, czy ja muszę też świecić tutaj jakby tym światłem, jak on tak robi. Czy co? Idź sobie już. Kurde. Yy, czyli Chica. Dobra. Dobra, już, już, już wiem. Yy, jak, jak to mniej więcej działa. Ja we FNAFie jestem słaby. Yy, i dobra. <clears throat> Spróbujemy jeszcze raz. Jak teraz znowu mi balon wejdzie, <clears throat> to muszę sobie przeczytać jego mechanikę. Dobra. Przede wszystkim to Music Box. To jest przede wszystkim. Tutaj nic nie będzie szło. Balloon Boy. Te, a może ja go muszę obserwować po prostu też co jakiś czas po prostu. Może tak to działa. Je, idź tam, idź. Dobra, wszystkie są, stoją wszystkie. No i ten. Mm. Ja zaraz poczekam. Albo nie, ja muszę przecież Music Boxa nakręcać i muszę ten sprawdzać Balloon Boya chyba, nie wiem, tak mi się wydaje. Stój tu. M- Mangle? Mangle też jest. Tylko ja nie wiem, ja muszę sobie wszystkie kamery obczaić. Tu są oni, tu jest to, tu jest to, tu jest to, tu jest to, tu jest, y, tu są wenty. Tu jest, są jakby oni. Tutaj jest Music Box, którego muszę nakręcać. I tutaj też Mangle lubi przebywać. Ty tu bądź Mangle. Wszystkie są. A ten Balloon Boy też jest. Pierwsza w nocy, nic do mnie nie idzie, nawet Balloon Boy. <laughs> To to jest dobrze. Nawet nic nie zeszło ze sceny. Okej, nadal nic nie zeszło ze sceny, Mangle nadal na swoim miejscu. Nie wiem też, jak działają te animatroniki tutaj, co są we trójkę, ta Chica. Yy, ja nie znam do końca ich nazw, więc przepraszam. Freddy i ten, ten taki Bonnie, co ma ten. On się jakoś tam specjalnie nazywa, ja nie pamiętam jak. Coś tam.
Wiecie co? Nie wiem nawet, czy tam jest też... Czy, czy, Chica też poszła. Ale wiem... Tak, Chica też poszła. Gdzie jest Chica hej? Yy, gdzie jest... Balon też poszedł. Cześć Bonnie, cześć, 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 tak. Wiecie co? Po co ja to zakładam? Balon! Idź stąd. Już mi zabrałeś baterię. Ty Żydzie mały. On tu idzie do mnie, czy kto idzie? Idź stąd! Nie no, jeszcze Mangle. Nie wiem nawet, czy Freddy jest. Żeby cię mały zgredzie. Teraz będę... Nie wiem, czy ja się mogę udusić w tej... Chyba nie mam żadnego licznika, więc raczej się nie uduszę w tej masce. Teraz będę dopóki on stąd nie pójdzie. Też nie wiem, jak to do końca działa, ale dopóki on... Zapomniałem o Foxym. Ja nawet nie wiem, gdzie on jest, ale zapomniałem o Foxym. No przejrzałem wszystkie kamery. Nie było Foxy'ego. Boże. Dobra. Widzimy się, jak ja już przeczytam sobie wszystkie mechanizmy wszystkich, bo... Bo ja to sobie... No, widzimy się. Sprawdź, czy nagrywa, nagrywa się dobrze. Mm. Teraz zrobimy tak jak... Jak, jak, jak... <laughs> Przepraszam, bo ja jestem teraz, się zachowuję jak kompletny... Zamiast sam przychodzić, to sprawdzałem jak, więc sprawdzamy tak, jak oni mówili. Sprawdzamy teraz lewą, <laughs> prawą. Sprawdzamy korytarz, włączamy, nakręcamy pozytywkę i powtarzaj, dopóki noc się nie skończy, ale nie będę tego robił ciągle, bo poczekam sobie, aż animatroniki zaczną się ruszać. Dobra, sprawdzamy lewe, sprawdzamy prawe, sprawdzamy lewe, sprawdzamy prawe, sprawdzamy korytarz, włączamy kamerę i nakręcamy pozytywkę. Tylko ja chcę się dowiedzieć jednej rzeczy. Ja teraz sobie będę tak sprawdzał. Gdzie jest ten? Jak on ma? Foxy. Bo ja go tu nie widzę nigdzie.
To chodziło, jak mi chodziło, żeby sprawdzić prawą i lewą wentylację, to im chodziło, że na kamerach czy, czy w pokoju? Niepokoi mnie to, że jest pierwsza w nocy i nic się nie zaczęło ruszać. O pierwszej w nocy to już do mnie wszyscy, wszyscy szli. Mangle jeszcze je... Nie. Żeby cię szlak. Musiałeś, nie? W ogóle ten balon jak gdzieś tu jest, to on gdzieś... Może się wrócił. No nie, no ewidentnie go nie ma, no ale gdzie on polazł? O kur, pozytywka, zapomniałem. Dobra, zrobię to po swojemu, bo jak widzicie, najpierw robiłem tak, jak oni mi tam kazali, a teraz robię inaczej. Fox y, nie ma tylko tego, Bonniego. Cześć, Bonnie. Żeby cię szlak. Żeby cię szlak. Żebyś umarł. Już jesteś tu? Czy z drugiej strony szłeś? Słyszałem haj, to gdzie ty jesteś? Ty mała istoto. Mhm. No hello, hello. Założę maskę. <laughs> Cześć. Pozytywka. Czemu ci się nie da zamykać tych? Gdzie ty jesteś? Nadal tu stoisz, dobrze. Ja muszę ją świecić? Czy wystarczy, że założę po prostu maskę? Spróbuję tak. I ja nie chcę jej ściągać, bo chyba z tego co pamiętam, to ostatnio jak ściągnąłem maskę, to mnie Chica jumpscarowała. Cześć. Pa. Cześć, Freddy! Pierdziele. Cześć, Freddy! Nie wiem, czy na niego też działa maska. O kur... Wiecie co? Odnoszę wrażenie, że nie wiem, czy tak można... Jak ja teraz zejdę z kamer...
No coś do mnie idzie. Ja pier... herbatę rozlałem, ale to nie tak, nie tak jak ostatnio rozlałem, że klawiaturę musiałem sobie zmieniać. To nic. O cześć, tak, cofaj się, cofaj się, grzeczny, grzeczny piesek. Znaczy grzeczny ten misiu. Cześć, Chica. Cześć, Mangle. Wiesz co? Idź sobie, tak, tak, tak. Balon Boy? No cześć, balon. Ty chamie, znowu mnie okradłeś. Ale zauważcie, że robię postępy. Zakładam maskę, nie wiem, czy na Mangle też działa maska, czy to działa na Mangle, czy jak działa na Mangle. Nie mogę używać latarki. Nie, no chyba mogę, ale... Kurwa, znowu, przepraszam bardzo, ale się zesrałem po prostu. Yy... Skąd się bierze Foxy? Bo ja teraz mi się przypomniało właśnie, jak pierwszy raz na mnie wyskoczył, że on jest we FNAFie dwa, tylko skąd on się bierze? Bo naprawdę nie wiem, a chciałbym się dowiedzieć, bo to by bardzo pomogło mi. I to ile to, to, to nagranie już tam ma? Ja muszę sprawdzić. trzynaście minut, to jest dłuższe i tak od tamtego, więc ja ogólnie na chwilę obecną się z wami pożegnam, yy, bo muszę sobie ten biurko wytrzeć, bo herbatę rozlałem i muszę się troszeczkę podszkolić na YouTubie we FNAFie właśnie dwójce, yy, i kurde, no nie wiem, czy dzisiaj wróci dru- wrzucę drugi odcinek z FNAFa dwójki, czy, czy może w ogóle, czy... Nie wiem. Jakbym miał dzisiaj wrzucać drugi odcinek, to z FNAFa dwójki i ogólnie to teraz filmy będą się pojawiały. Yy, ja nie będę mówił, czy rzadziej, czy częściej, po prostu jak będę miał ochotę nagrać coś czy coś, to będę wrzucał. Może się nawet zdarzy tak, że wrzucę po pięć filmów dziennie, bo, bo tak o po prostu nie mam co robić, a podszkolę się we FNAFie dwójeczce, to tam ten, to sobie nagram dzisiaj, więc najprawdopodobniej dzisiaj wrzuci, wrzuc-, wrzucę jeszcze drugi odcinek z FNAFa i może potem jeszcze wieczorem z Minecrafta, albo też z FNAFa, a może nic nie wrzucę. Zobaczymy. Miłego tego dnia, czy tam wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Do zobaczenia w następnym odcinku.